Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Crash Bandicoot 4, poziom Fabryka Nitro w trybie odwrotnym. Jak zawsze pokażę wam, jak zdobyć wszystkie gemy i gdzie jest ukryty sekretny klejnot w tym poziomie, który jest bardzo prosty do zdobycia akurat. Różnicą, która od razu się rzuca w oczy w trybie odwrotnym, jest bezczelna grafika. Ale poziom nie jest taki zły, jeżeli będziecie uważać. Mamy dużo czasu, możemy eliminować przeciwników sobie po kolei. Poziom nie jest zły, tak jak już mówiłem. Pierwszy checkpoint i w tym momencie 14 skrzynek. Tutaj jest skrzynka, którą łatwo ominąć. Teraz grawitacją dostajemy się na górę. Znowu grawitacja, pojedyncze skoki. Grawitacja, skok, lądujemy kręcią. I teraz musimy skrzynkę pułapkę rozwalić na górze, zanim przedostaniemy się w lewą stronę. Czyli skoki kręcią. No i w lewo. Teraz uważnie. Jedna jest wyżej. Na środku lądujemy. Teraz bardzo szybko do przodu. Rozbijamy skrzynki w momencie, kiedy można. I tutaj skoczcie i się zawróćcie. Tu był ukryty gem. Czasówka, jak widzieliście, dość łatwa. Teraz czekajcie na odpowiedni moment. Szybko wybijcie się. Potrzebujecie tej maski, więc powoli. Ok. Tutaj już nie ma co ryzykować. Najfajniejszy moment teraz.
Ok. Teraz pamiętajcie, że tu jest jedna skrzynka. Uwaga na kwasowe stworzaki. <laughs> Teraz wystarczy od razu na TNT wylądować. Przeciwnika rozwalić. Teraz możecie sobie trochę ułatwić, powrócić na chwilę, wymierzyć lepiej, poczekać, kolejnego rozwalić, tego przeskoczyć po prostu. Tutaj uważajcie, ale odpowiednimi skokami cały czas powinno wam się udać uniknąć. Przeciwnika można rozwalić, tego też i tego. Tu znowu czekajcie na odpowiedni moment i się zawróćcie najlepiej. Po to, żeby jeszcze i drugiego teraz rozwalić. O to chodzi. Tutaj natomiast możecie skrótem w ogóle. Tutaj pod skos, pamiętajcie, tak jak ja. W ten sposób. Tutaj pamiętajcie, że maska jeszcze.
I'm a stubborn moron who's going to destroy his own future. I'm a stubborn moron. Hey, wait a minute.
O, dobrze, mi przeciwnik rozwalił. Maska jedna poleciała. Okej, i mamy bonus. Bonus jest bardzo krótkim bonusem. Naprawdę chyba najszybszym z całej gry. Tylko trzeba wiedzieć, jak go zrobić. Teraz na ostatnią. I wychodzimy.
Teraz natomiast jest trudny moment, bo trzeba tutaj wyskoczyć. Teraz natomiast dostać się tutaj i cały czas uważając. Teraz możemy sobie zwolnić. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.